Serdecznie się z Państwem witam. Jest 29 kwiecień 2024 rok. Jak Państwo widzą, pszczoły swoim zachowaniem o zachodzie słońca, już jest wieczorek, pokazują, że jest im ciasno, duszno i domagają się od pszczelarza, żeby powiększył wylotki i udrożnił przejście na wszystkie uliczki między gniazdem i półnadstawką. Tak pszczelarze, pszczoły przemawiają do pszczelarza. Tu jest silna rodzina, ale się pięknie mieści. Tej coś duszno się już robi. Tu jest mocna rodzina. Aż dziw, że ona dula wchodzi wszystka. A to taka rodzinka, która przezimowała, zajmowała cztery uliczki. W czterech uliczkach zimowała. Nie cztery uliczki zajmowała. No ale już pięknie wypiączyła. I tu też taka marna rodzina z wiosny. Ostatnio zaglądałem, to nawet nie wyjąłem ściereczki między korpusami, bo tych pszczół było mało w ulu. A tu się okazuje, że pszczoły są, tylko wyleciały na zbiór. Proszę Państwa, tak moje pszczółki dają mi sygnał, abym zrobił korektę gniazd, aby nie musiały się łokciować w ulu nawzajem. Także piękne widoki, niebiańskie zapachy. Czuć ten nektar. To nie jest rzepak. Raczej to zalatuje, drodzy Państwo, spadzią liściastą. Czy to jest możliwe? Może się mylę.
Ta rodzina, ona mnie przegania. Ona mnie przegania. Już nieraz mi się za uszy wbiła. A teraz wam pokażę, jakie mam piękne gruszki. No. Inny kociara. Popatrzcie się, jak nas Stwórca oszczędził. Gdyby nie było przymrozków, to te gruszeczki będą pierwsze od kilkunastu lat. A tu, drodzy Państwo, widzicie morwę i ona ma listki usmażone. To jednak te są dobre przy gruncie niżej, a u góry są usmażone. To jednak ten chłód w któryś poranek nad nami wisiał jak miecz Damoklesa. I tu jabłonka. O, jutro się biorę za szczepienie. Troszkę sobie mam takie zrazy z tamtego roku. Zobaczę, czy da radę odpalić. Tak, będę zajadał gruszki. Pszczółki będą ciągłe soki, także będzie dobrze. No i pszczółki nadal przylatują wypakowane. Proszę popatrzeć. To widać, że te loty są ciężkie. Lecą jak Boeingi wypełnione czołgami. No i drodzy Państwo, tymi wydarzeniami z mojej pasieki, z tymi doznaniami pszczelarskimi serdecznie się z Państwem żegnam.